Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Phasmofobiowym i dzisiaj, moi drodzy, coś innego, bo będzie to w teorii poradnik, w praktyce nie. Takie, można powiedzieć, odcinek instruktażowy. Chciałbym wam po prostu przekazać mniej więcej jakąś swoją wiedzę i po prostu powiedzieć wam, jak zacząć, jeżeli tutaj jesteście nowi w Phasmophobii, bo nie oszukując się, będzie to odcinek skierowany bardziej do osób, które są początkujące w Phasmo albo które jeszcze nie wiedzą wszystkiego. Także będziemy sobie dzisiaj tłumaczyć na odcineczku i w sumie chciałbym zacząć od tłumaczenia tego, że jaki sobie preset wybrać, jak gracie sami i ogólnie dobierać sobie poziom trudności. A więc preset, tak jak widzicie, tutaj mam, tak się oto prezentuje, który sobie wybieram na solo. Dlaczego tak? No żeby mieć trochę mniej itemów, bo w razie gdybyśmy umarli, to mniej stracimy i zawsze więcej kasy zachowamy i tak de facto to więcej nie potrzebujecie tutaj z tej puli tutaj, prawda, przedmiotów. I tutaj możecie sobie też zobaczyć, co ulepszam. Na przykład wszystko, moim zdaniem, warto sobie ulepszyć, oprócz czujników dźwięku, bo to są naprawdę, jeśli chodzi o mnie bynajmniej, nie? To są useless przedmioty, których ja nie potrzebuję w Investigate'ach, więc ja tego nigdy nie ulepszam, bo dla mnie to jest szkoda wydawania siana. Możecie się też zastanowić, jakie chcecie kadzidło, bo pierwsze to nie spowolni ducha, tylko go skonfuzuje, drugie spowolni i skonfuzuje, a trzecie zatrzyma. Także tutaj musicie wedle swoich preferencji. Teraz odnośnie poziomu trudności, no bo wiadomo, mamy parę. Jest amator, który jest ultra łatwy, duch się praktycznie nie przemieszcza, macie włączone korki od razu, są 3 dowody, duch łatwiej wam daje znać, dłuższy czas przygotowania, na stażyście macie średnie, tabletki przywracają mniej, prawda, psychiki, skrzynka bezpieczników jest wyłączona na starcie, mniej hiding spotów, część utraconego ekwipunku odzyskujecie, jeśli zginiecie. No i zaczyna się teraz jazda, no bo jest poziom profesjonalny, czyli zawodowiec, gdzie no w sumie już jest no, umiarkowanie trudniej. Czyli tak jak widzicie, duch może czasem zmieniać pokój, brak czasu na przygotowanie, krótki czas między polowaniami, długi czas trwania polowania, tabletki przywracają odrobinę, skrzynka bezpieczników jest wyłączona na starcie, dużo mniej kryjówek. I poziom Nightmare, czyli poziom, w którym macie 2 dowody tylko na duchu. Tak jak macie napisane, duchy ukrywają jeden rodzaj dowodów, duchy czasami zmieniają pokój, brak czasu na przygotowanie, krótki czas między polowaniami, długi czas polowania. Zabicie gracza, jeśli gracie na online, wydłuża czas polowania. Tabletki przywracają znacznie mniej zdrowych zmysłów. O Jezus, trochę ziewanko mi się przewinęło przez głos, nieważne. Fusebox wyłączony na starcie i prawie żadnych hiding spotów.
No i jeszcze jest obłęd, czyli duch ukrywa dwa rodzaje dowodów, gracie na jeden dowód, ale to już jest poziom dla ludzi, którzy faktycznie się znają dobrze na duchach. Brak cursed itemów, duch będzie częściej zmieniał pokój, brak czasu na przygotowania i mniej zdrowych zmysłów na starcie, krótki czas między polowaniami i trwałość śladu, długi czas polowania, zabójstwa jeszcze wydłużają, tabletki przerzucają jeszcze mniej, skrzynka przeciwko jest wyłączona, praktycznie brak kryjówek. O, no dużo by tutaj. Także zacznijmy sobie Investigate'a i będziemy sobie dalej tutaj, prawda, explainować, co jest. No i teraz tak, macie start Investigate'a zawsze i najlepiej ogólnie jak macie pulę map, zapoznać się z mapami, które będzie wam się grało najlepiej, czyli podejrzewam, że jeśli będzie chodziło tutaj o graczy początkowych, to będą to cztery podstawowe domki oraz farmy. Farmy są trochę trudniejsze od domków, także polecam zaczynać od domków. No i tutaj jak widzicie, Investigate się zaczyna. Możecie sobie wybrać trzy przedmioty, nie? Możecie też wziąć sobie czwarty, czyli zapalniczkę na slot. Ona nigdy wam stąd nie zniknie i przynajmniej się nie rąbniecie tak, że weźmiecie sobie smudge sticky, żeby odgonić ducha i nagle się okaże, jak nie ma zapalniczki. <laughs> Polecam ten odcinek poprzedni swój. No i tak. Na start ja osobiście lubię sobie wziąć EMF-a, żeby sprawdzać, gdzie duch coś rzucił, czy tak dalej. UV-kę, żeby sprawdzić, czy są odciski palców od razu i aparat, żeby zrobić zdjęcie Cursed Objecta, a także kostki. No bo w sumie tutaj głównie o to chodzi. No i wiadomo, jak zaczynacie grać w Phasmo, to fajnie jest, żebyście sobie na przykład, nie wiem, przetrenowali, albo żebyście się po prostu samemu pouczyli rodzajów duchów, ich specjalnych zachowań, dowodów, które one tak mają wyjątkowe w porównaniu z innymi duchami, na przykład czego nie mogą duchy ukrywać. Ale tutaj w sumie mogę wam dać polecajkę, możecie sobie zobaczyć na moim kanale playlistę poradniki. I ja tam tłumaczę każdego ducha po kolei, już mamy chyba 14 na 24 duchy. Także jest sporo do wysłuchania, tam się staram mniej więcej przybliżyć wam, jak każdy duch się mniej więcej zachowuje. No i tutaj na lustrze widzimy, że to jest pokój z takimi kokami, że to nazwać. Może być to tutaj, ale to nie jest tutaj. O i patrzcie, Bonerek, tutaj robimy zdjęcie, bierzemy. Co prawda już teraz nie trzeba robić zdjęcia Bonera. Wystarczy, że sobie zbierzecie item. No i jak widzimy, duch dotknął drzwi i mamy odcisk palca, więc to sobie podświetlamy, robimy zdjątko. UV-kę już możemy tutaj teoretycznie zostawić i to, to i to możemy wywalić. Włączamy sobie prąd, żeby nam psycha mniej się zlatywała i możemy teraz sobie przynieść kolejne itemy.
No i właśnie, tak jak widzieliście, przygotowanie sobie Investigate'a, czyli podwaliny, prawda, pod gierkę. Czyli na początku najlepiej, jeżeli się zlokalizujecie prąd, dopiero potem pójdziecie szukać cursed itemów i kości. Kości nie musicie szukać, jeśli nie huntujecie po Perfect Investigate, ale raczej wam zależy na kasce i żeby level leciał, żeby ulepszać, także kolejność, prąd, Cursed Object i kostka. Cursed Object oczywiście możecie ujrzeć tak jak ja użyłem lustra, żeby znaleźć sobie pokój ducha, ale oczywiście użycie lustra zabiera 30%. Tutaj też mam poradniki właśnie przeklętych itemów, także polecam sobie zauważyć. Ja sobie na drugi tur właśnie, jak wchodzę do domu, lubię brać kamerę i dwa projektory, żeby kolejne dwa dowody mniej więcej wykluczyć albo zdobyć. <clears throat> No i tak, co by jeszcze by się przypadało na początku Investigate'a? No hiding spoty sobie znaleźć, czyli tutaj na przykład mamy hiding spota, możemy szukać takie bezpieczne miejsca, w których duch wam nie powinien was znaleźć, albo po prostu takie pół hiding spoty, tak jak tutaj, bo to teoretycznie jest hiding spot, kryje was tylko z tej strony, ale jeżeli duch z tej strony przyjdzie, no to macie trochę przerąbane. Bo mimo wszystko musicie wtedy uciekać dookoła auta, ale loopowanie to jest też rzecz, której się w naturalny sposób nauczycie. Co możecie jeszcze... Kolega tutaj rzuca. Co możecie jeszcze robić w czasie przygotowań Investigate'a? No możecie tak de facto nasłuchiwać właśnie rzucania obiektami przez ducha. Tutaj duch nam rzuca i warto sprawdzić sobie EMF, ale to jest EMF tylko na poziomie EMF 3 maksymalnie, więc na razie nie ma się czego obawiać. No i tutaj jak widzicie mamy projektory rozstawione. Orbów nie było widać, także możemy sobie teoretycznie na razie wykluczyć ten obiekt, ten dowód, ale wiecie jak jest, może być to po prostu ukryty dowód ducha, którego nie zobaczycie, a zobaczycie dwa inne, nie? No i właśnie kwestia też wyuczenia się używania waszych pomocy? Waszych narzędzi do Investigate'a, czyli na przykład taki Spirit Box i tak dalej. No to Spirit Box jest w sumie najłatwiejszym z tych do wyuczenia się, bo on ma jedną prostą zasadę. Spirit Boxa możecie używać i na... A, to tabletka. Możecie używać tylko i wyłącznie i dostać odpowiedź oczywiście od ducha, jeżeli w pokoju jest ciemno, więc jeśli macie zapalone światło i będziecie gadać do niego Spirit Boxem, nic wam to nie da. I warto też sobie, jeśli gracie na przykład multiplayer, zobaczyć na omówieniu. Tutaj reaguję na i... Czemu ja mam po polsku w ogóle?
Zobaczyć sobie, czy duch odpowiada osobom samotnym, czy na przykład wszystkim. Na Nightmare'ze tego nie zobaczycie, ale na innych poziomach trudności możecie mieć nie jesteśmy pewni, albo na przykład, że... O, duch włączył światło, więc tutaj możemy sobie od razu Marę wykreślić, ale Mara jest niemożliwa. Mara taki duszek, który nigdy w życiu nie włączy prądu. Are you here? Are you close? Are you friendly? Are you French? Are you pizza? Where are you? Are you close? Are you here? Okej, czyli duch na razie teoretycznie nie odpowiada. Zostawmy mu pisemko i sprawdźmy tempsy. Temperaturka na razie 3 stopnie. No i w sumie wam pokażę, że tutaj Spirit Boxa włączymy. Are you here? Are you close? I tutaj będziecie mieli zawsze negatywny respons na tym właśnie, jeśli będziecie mieli włączone światełko, no bo tak jak mówiłem, duch nie odpowiada wam, kiedy światło jest włączone. Ufałeczka tutaj na razie niech sobie leży. Duch na razie, że tak powiem, nie wykazuje żadnych tutaj specjalnych swoich zdolności. Na przykład, no mamy w puli poltergeista, nie? Tam duch nie rzuca niby dużo. A jeśli byłby to Poltek, to zapewne by dużo rzucał, bo Poltergeist ma to do siebie, że dużo rzuca, a i mocno rzuca, ale nie dostaniemy EMF-a 5. Taka, o kurde, nie zamknąłem, tam światło powinienem zgasić, bo teraz mamy dosyć jasno w tym pokoju i będziemy mieli problem, żeby dostrzec projektor. No i tak, ogólnie mamy też 7? 7 cursed obiektów? Mamy karty, mamy lalkę, mamy pozytywkę, mamy lustro, mamy Ouija boarda, mamy Monkey Pawa i mamy krąg przywoływań. Także tutaj macie 7 cursed obiektów i zawsze w rundzie pojawi wam się jeden, każdy różni się od siebie. Tutaj też zapraszam do poradników odnośnie każdego cursed objecta, bo są. I na przykład tak karty macie różne rodzaje kart możecie pociągnąć, czyli na przykład power i wtedy duch wam zrzuca w pokoju, w którym on jest, jakiś item. Nie pisał, a już myślałem, żeby pisał. Zostawmy sobie krzyż, żeby tutaj duch nam nie schancił. Też kruce sobie dajecie, żeby duch spalił krucyfiksa, a nie pojawił się i was zaczął gonić. No i tak, na razie w sumie... Na razie w sumie nie mamy zbyt dużo tutaj, ale stópki są. Możemy zrobić sobie zdjątko oczywiście. Mamy 4 zdjęcia stópek.
No i możemy w sumie jeszcze zrobić dwa tutaj. I możemy teraz w sumie kutabanić na zdjęcie duszka. I co ja bym zrobił? Jeśli duch ma odciski palców, to warto też sobie właśnie sprawdzać na drzwiach te odciski, bo może się okazać, że to jest Obake, a Obake to jest taki duch, który ma taką dosyć rzadką umiejętność, żeby pokazać 6 palców w odcisku, bo on jest sześciopalczasty. Jest tak, że zmienia on swoją postać na huncie. Duch coś rzuca. No i MF dwójeczka, na razie trójeczka tylko, więc nic specjalnego. Można jeszcze spróbować Spirit Boxa jeszcze raz. Are you here?
Away.
O, i widzicie, Spirit Boxik teraz tym razem odpowiedział. Więc mamy tutaj Phantom, Poltergeist, Mimic. Więc jeśli mamy Mimika, no to warto sobie pogasić światła i spróbować popatrzeć się tutaj w pokoju, czy na pewno żaden orb nie lata. I w pokojach sąsiednich. Gdzieś tutaj czymś rzucił znowu. Ja na razie orbów nie widzę, więc wykreśliłbym Mimika. By the way, Mimik to jest duch, który... Dlaczego sprawdzam teraz za orbem, skoro widziałem 3T, skoro widziałem już dwa dowody? No bo Mimik to jest duch, który na koszmarze, czyli dwudowodowym trybie, ma trzeci dowód w postaci orbów. To jest jego umiejętność specjalna. I tak samo na Insanity by miał dwa, a na profesjonalnym i niższych poziomach by miał 4. Dobra, interakcja. Nie tego się chciałem dorobić. No i teraz tak, moi drodzy, Mimika sobie już możemy śmiało wykreślić. I teraz mamy prostą decyzję, bo ducha poznamy po huncie na pewno. Jak? No, Phantom generalnie jest duchem, który ma dwie właściwości, czyli zrobimy mu zdjęcie, to będzie dalej dźwięk Ghost Eventa, jakoby duch był, natomiast on zniknie po prostu i nie będzie go widać na tym zdjęciu. I w drugi sposób możemy go rozpoznać po huncie, bo na huncie jest rzadko widoczny. Czemu mi się nie zmieniły te <laughs> questy? No dobra, zdjęcie ducha, czujnik ruchu i okadzić mu pokój, także idziemy sobie po itemy. Właśnie, chciałem jeszcze zwrócić uwagę, że warto sobie robić te questy poboczne, jak tutaj macie, bo to jest zawsze kaska do Investigate'a. A kaska tutaj, jeżeli jesteście nowi, się przyda, żebyście rozwijali swoje swoją szafkę itemów na wyższe poziomy, bo jest dużo, dużo łatwiej, jeśli macie na przykład taki aparat na trójce, aniżeli na poziomie drugim, bo na poziomie, czy tam na poziomie pierwszym, bo na poziomie pierwszym to jest istna tragedia. Czekacie na kolejne zdjęcie, możliwość zrobienia jakiejś, nie wiem, tam jest chyba przerwa 3-4 sekundy, a w aparacie tym na trzecim możecie cykać zdjęcie za zdjęciem, więc jest to bardzo przyjemne. No i tutaj na przykład mamy zdjęcie, mamy questy poboczne na zrobienie sobie zdjęcia ducha, na oczyszczenie mu obszaru, w którym się znajduje kadzidłem. I w tym momencie po prostu wyłączamy duchowi możliwość schancenia przez minutę i 30 sekund chyba? Coś takiego. Nie pamiętam dokładnie, nie chcę skłamać. Więc jeśli okadzimy sobie pokój ducha, to nie musimy się martwić huntem. No chyba że to jest demon i on po minucie was od razu może schancić, bo demon właśnie ma taką specyfikację. No i co? Mamy teraz w sumie wszystkie dowody, które zebraliśmy. Mamy questy poboczne, mamy. Więc teraz bierzemy sobie jeszcze jedno kadzidełko, drugie sobie weźmiemy tutaj do hiding spota, schowamy. Żebyśmy mieli na przyszłość, na przykład jak okadzimy, uciekniemy, to sobie po prostu tutaj będziemy filować na ducha. <clears throat> Także odkładamy kadzidełko. No i co? Zostało nam poczekać, aż on się tam zrespawni w pokoiku i spróbować mu zrobić zdjątko. I tym samym, jeśli nam się w sumie uda zrobić zdjęcie ducha, to będziemy mieli bardzo łatwą decyzję do podjęcia, kto to jest. No bo tak jak mówiłem, fantoma nie będzie widać na zdjęciu, a jeśli nie uda nam się zdjęcie, to po prostu na huncie zobaczymy, czy duch będzie migał normalnie, czy będzie widoczny rzadko. Jak będzie rzadko, to fantom, jak nie, no to poltergeist i mamy tutaj łatwy wybór. Ale w sumie ja bym sobie jeszcze zgasił. O, widzicie? I mamy zdjęcie ducha, duch zniknął i dalej było słychać, więc mamy tutaj oczywistego fantomiastego. Możemy sobie z Investigate'a uciec, ale ja wam jeszcze, moi drodzy, spróbuję pokazać, że to jest pierdzielony fantom. Sobie pękniemy lusterko i spróbujemy się z nim polupować trochę. Właśnie, jeszcze odnośnie Cursed Objectów. Uważajcie, jak używacie ich, bo jeśli będziecie mieli 0% psychiki na jakimkolwiek Cursed Objectie, który użyjecie, to duch rozpocznie hunta. I będzie to hunt przeklęty. I patrzcie. Duch się czołga. Jest mało widoczny, prawda?
To palimy kadzidło, uciekamy. I zawsze, jeśli macie urządzenie elektryczne, zgaście je, bo duchy ciągną do tych urządzeń elektrycznych jak muchy do lepu, nie? Że warto uważać. No i tutaj co? Nic prostszego. Investigate Perfect się udał. Dostaniemy za niego 1800 chyba hajsu. To może w sumie jeszcze jak ten hunt trwa, to ja mogę może szybko objaśnię działania Cursed Objectów, tak żebyście też mieli pełną informację. Krąg przywoływań, zapalacie 5 świeczek, każda z wam zabiera psychikę. Respicie ducha zamkniętego na parę sekund w tym kręgu, możecie mu zrobić na spokojnie zdjątko. Karty macie różne rodzaje, może wam się wylosować Hunt, może wam się Ghost Event wylosować, możecie wylosować kartę, która was ożywi, jak umrzecie, albo możecie wylosować kartę, która was zabije od razu. No i mamy Fantoma, elegancko, 1600 zarobione. No i tutaj mamy te karty. O, tak jak widzicie, mamy zabierającą psychikę, dającą psychikę, kartę uwięziającą ducha w jego pokoju, Joker, czyli karta fejkowa. No i tak, to jest w sumie tyle od tego. Krąg objaśniliśmy, lalka, no to kłujecie, każda igiełka sprawia, że duch zrobi jakąś interakcję. No chyba że się wbijecie w serce. No to wtedy się zacznie przeklęty hunt. A przeklęty hunt trwa ogólnie dłużej niż zwyczajny, tam chyba 20 sekund, jeśli się nie mylę, także uważajcie. Oczywiście każda pineska wam zabierze psychikę. Ouija board, możecie zadawać mu pytania, na przykład gdzie jest, gdzie jest kość, jak się czuje, jak jest ile ma lat i tak dalej. Tylko pamiętajcie, że każde pytanie zabiera inną liczbę psychiki, czyli na przykład pytanie, gdzie jesteś, zabiera tam 50, 70%? Nie wiem. Tu musiałbym was odesłać do mojego poradnika odnośnie Ouija boarda. Tam macie wszystkie wyszczególnione mniej więcej pytania, które możecie zadać. Dalej, lusterko, sprawdzacie sobie, gdzie jest duch obecnie. Możecie sobie właśnie iść, zobaczyć. Możecie w trakcie investigate'a sprawdzać, czy się nie przemieścił. Tylko uważajcie też, no bo to drainuje psychikę, nie? Możecie tak właśnie za dużo użyć, pęknąć lustro i będziecie mieli hunta. Pozytywka, nakręcacie ją, gra muzyczka i duch wam śpiewa z pokoju, w którym jest. Natomiast jeśli podejdziecie za blisko, to on zacznie iść do tej pozytywki i będzie chciał ją zamknąć. Jeżeli ją zamknie, to zacznie się przeklęty hunt. I też uważajcie, że jak włączycie pozytywkę, nie rzucić jej na ziemię przy użyciu przycisku G, tylko położyć ją F-ką na ziemię, bo inaczej to właśnie też się zacznie hunt. I macie małpią łapę, czyli najgorszy cursed object na świecie, gdzie możecie zadawać mu, znaczy życzenia wypowiadać, czy na przykład pojaw się, porób coś, albo nie wiem, wykreśl mi jeden dowód. No, a mniej więcej to by było tyle, także moi drodzy nowi gracze, pamiętajcie tutaj, bierzcie pod uwagę wszystko, co wam powiedziałem. No i co, życzę pomyślnych łowów. A odcinek jeśli spodobał się, no to lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, a my widzimy się w kolejnym. Także nie.